Czy wiecie, że Księżyc może skrywać tajemnice pod swoją powierzchnią? Zanurzmy się w zagadki, o których niektórzy twierdzą, że NASA woli milczeć. Na pierwszy ogień misja Grail. Wykryła ona anomalię o długości 2000 km pod skorupą Księżyca. Oficjalnie tłumaczy się to uderzeniem asteroidy. Ale czy to aby na pewno wszystko? Niektórzy wierzą, że to może być sztuczna struktura, a może nawet ukryta baza. Wyobraźcie sobie ogromne tunele wypełnione zaawansowaną technologią, całkowicie niewidoczne dla oka. Dlaczego NASA nie zbadała tego dalej? Potem jest jeszcze niewidoczna strona Księżyca. Były pracownik NASA, Ken Johnston, twierdzi, że astronauci z misji Apollo widzieli tam piramidy i ruiny. Zdjęcia satelitarne pokazują dziwne, nienaturalne formacje, które nie przypominają typowych księżycowych kraterów. Czy to mogą być pozostałości po starożytnej cywilizacji pozaziemskiej? A może dowody na istnienie technologii tak zaawansowanej, że jeszcze jej nie rozumiemy? I te niesamowite cienie. Sonda Lunar Orbiter 2 uchwyciła dziwaczne kształty rzucające cienie, które niektórzy nazywają niemożliwymi. Nazwane Zamkiem Czarnoksiężnika, te anomalie mogą być wieżami lub antenami obcych. Brzmi niewiarygodnie, prawda? Ale dlaczego NASA kataloguje te kształty bez podawania jasnych wyjaśnień? Na koniec nie zapominajmy o księżycowych jaskiniach. Japońska sonda Kaguya odkryła ogromne otwory, które mogą prowadzić do podziemnych tuneli. Niektórzy spekulują nawet, że zostały one ukształtowane przez inteligentnych projektantów. Czy te jaskinie mogłyby stać się przyszłymi siedliskami dla ludzkości? Czy może były już w użyciu na długo przed nami? Księżyc to nie tylko skała, to zagadka. Czy NASA ukrywa przed nami megaprojekty obcych? Czy może przygotowuje Księżyc na kolejny rozdział w historii ludzkości? Dajcie znać, co myślicie w komentarzach i bądźcie czujni, bo kosmos zawsze ma dla nas więcej niespodzianek.